Dzisiaj mieliśmy okazję spotkać się z lokalnymi przedsiębiorcami oraz menadżerami z Dolnego Śląska, goszcząc tutaj w hotelu Monopol Wrocław, w którym to bardzo ciekawe spotkanie miało miejsce, prowadzone przez pana redaktora z Harvard Business Review, który rozmawiał z prezesami dwóch spółek, a mianowicie Kruka, który jest notowany od kilku lat na Warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych, oraz Dino, który jest debiutantem, jego debiut jest oczekiwany na Warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych w najbliższych dniach i który jest po bardzo udanym sprzedaży akcji. To, co łączy te obydwie spółki, to jest to, że wcześniej miały partnera w postaci funduszu Private Equity, a dokładnie funduszu przez nas zarządzanego, przez Enterprise Investors. Przeszły drogę poprzez współpracę z funduszem do bardzo udanego I P O i wejścia na, na rynek publiczny. Także lokalni przedsiębiorcy i menadżerowie mogli zapoznać się z przemyśleniami obydwu panów prezesów dotyczących ich współpracy zarówno z partnerem kapitałowym, jakim jest fundusz Private Equity, ich doświadczeniami dotyczącymi wejścia na rynek publiczny, jak i doświadczeniami pana Krupy bycia kilka, przez kilka lat prezesem, e, spółki o bardzo dużej kapitalizacji, spółki corocznie nagradzanej za jej przejrzystość na giełdzie i bardzo lubionej przez inwestorów. Trudno, aby nie była lubiona, skoro jej kapitalizacja czasu I P O do dnia dzisiejszego urosła ponad dziewięciokrotnie.
Celem tego przedsięwzięcia jest przede wszystkim zachęcenie spółek do, do wejścia na giełdę, e, jednocześnie również współpracy z funduszem Private Equity, także organizujemy to w parę partnerów z Enterprise Investors, z kancelarią GESSEL, z giełdą, jakby z bankiem P K O B P. Chcemy inwestorom pokazać, że de facto rynek kapitałowy nie jest taki straszny, także zarówno zachęcić ich z jednej strony do emisji akcji, z drugiej strony do zainteresowania się również rynkiem, rynkiem długu.
Kierujemy ten cykl spotkań do przedstawicieli biznesu lokalnego w Polsce. Organizujemy szereg tego typu krótkich eventów dla czołowych przedstawicieli życia gospodarczego w danym regionie. Mieliśmy już takie spotkanie w Gdańsku, obecnie mamy właśnie dzisiaj we Wrocławiu. Planujemy jeszcze kilka takich spotkań w innych miastach Polski w najbliższym czasie. Kierujemy Te przedsięwzięcia do potencjalnych emitentów, do firm, które zbudowały już wartość w swoich obszarach biznesowych w Polsce, a nawet nie tylko w Polsce, i poszukują dalej modelu rozwojowego. Do realizacji ambitnych modeli rozwojowych potrzebny jest kapitał. Kapitał jest do pozyskania w Polsce, kapitał jest do pozyskania przez Giełdę Papierów Wartościowych w Warszawie w różnych formach i te spotkania mają przybliżyć potencjalnych emitentów do rynku kapitałowego i również pokazać przykłady tych, którym już wcześniej, którzy wcześniej podjęli taką decyzję i którym już się to udało.
Podczas dzisiejszego wydarzenia wraz z naszymi partnerami, z którymi organizujemy ten cykl spotkań, czyli z Funduszem Enterprise Investors, z Bankiem P K O B P oraz z Giełdą Papierów Wartościowych, zapraszamy naszych klientów po to, żeby mogli się spotkać z innymi przedsiębiorcami, poznać naszych partnerów, z kolei klienci tych pozostałych instytucji, aby mogli poznać nas. I taki, taki mniej więcej jest cel tych spotkań, wymiana doświadczeń. Zawsze staramy się zapewnić obecność jednej lub dwóch osób, która opowiada o tym, jak, jak ona to zrobiła.
Ja należę do grona tych przedsiębiorców, którzy już przeszli całkiem niezłą ścieżkę zdrowia, bo zakładałem swój startup, bo, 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 bo to był startup osiemnaście lat temu i oczywiście finansowałem go z własnych oszczędności czy oszczędności znajomych. Później był taki moment, kiedy firma faktycznie zaczęła się bardzo szybko rozwijać, potrzebowała kapitału. Próbowaliśmy taki kapitał, prowadzący tą firmę ja i mój kolega, próbowaliśmy pozyskać w, banko, w bankach, ale był za wczesny etap rozwoju, żeby banki powierzyły nam tak duże środki, jak potrzebowaliśmy. I w efekcie tego od razu, czy relatywnie szybko trafiliśmy w ręce private equity. I w dwa tysiące trzecim zrobiliśmy transakcję z private equity i wtedy zaczęła się moja przygoda z, z rynkiem finansowo-kapitałowym, tak to nazwijmy. Także później oczywiście, kiedy private equity zainwestowało w naszą firmę, złapaliśmy takie rozmiary i takie wymiary, że zaczęliśmy też finansować się w bankach i ta skala nabierała tempa. W międzyczasie jako firma jeszcze zaczęliśmy emitować obligacje i to były pierwsze emisje obligacji, to był dwa tysiące szósty siódmy rok. Po czym w dwa tysiące jedenastym weszliśmy na giełdę papierów wartościowych, a tym samym jak gdyby przeszliśmy do kolejnej fazy rozwoju tej organizacji, czyli z rąk private equity w ręce publicznych inwestorów. No i tam bardzo efektywnie pracujemy w, na rynku dłużnym. Wyemitowaliśmy już kilkanaście serii obligacji, wszystkie są na Catalyście. No i w międzyczasie też staliśmy się ważnym klientem dla banków, w tym dla banku P K O B P. No te nasze dzisiaj doświadczenie mówi, że przychodzi taki moment w życiu przedsiębiorcy, że musi się zdecydować, jak bardzo szybko chce rozwijać firmę, oczywiście kosztem, kosztem pozyskania zewnętrznego kapitału.